Czy lubisz klimat baśni? Lubisz mroczne historie niczym z baśni Grimm, gdzie na koniec nasi bohaterowie będą musieli przeciwstawić się staremu złu, które gnieździ się gdzieś w kniejach tutejszych lasów, a może skrywa się na bagniskach? A może jest to stara czarownica, która opowiada klechty, ale są one w pełni prawdziwe? W takim wypadku pojawia się system, który jest bardzo interesujący i osobiście naprawdę bardzo się cieszę, że mam możliwość, cóż, już zagrania w niego, spróbowania. Miałem okazję zagrać jedną sesję do tej pory i naprawdę świetnie się bawiłem. Mowa tutaj o Vaesen. Vaesen jest systemem, który rozgrywa się na terenach Szwecji, ale nie takiej zwykłej Szwecji. Ta Szwecja jest w dużym stopniu fantastyczna, a nasi bohaterowie natomiast wcielają się w tak zwane czwartkowe dzieci. Kim są oni? Cóż, już wam biegnę tłumaczyć. Czwartkowe dzieci, nasi bohaterowie, czyli osoby, które posiadają magiczną zdolność widzenia świata baśni, istot nadnaturalnych, ponieważ przeciętny człowiek nie jest w stanie tego zobaczyć. My natomiast, wcielając się w owych bohaterów, będziemy w stanie eksplorować ten magiczny świat. Istnieje natomiast w Szwecji pewne stowarzyszenie, które nazywa się Stowarzyszeniem Artemis. Owe stowarzyszenie zrzesza takie osoby, by mogły pod ich nadzorem prowadzić badania. Badania, jak i również bronić magiczne istoty bądź chronić ludzi, zależnie od tego, z jakimi istotami się konfrontują. Niektóre z nich są złe, inne psotliwe, a jeszcze inne nawet pomocne ludziom. No dobrze, Vaesen zostało wydane przez Free League, czyli wydawnictwo, które znamy z chociażby takich tytułów jak Tajemnice Pętli, jak Obcy gra fabularna, jak również Mutant Year Zero czy Coriolis. Jeżeli szukacie systemu lżejszego niż Zew Cthulhu, ale będącego mroczną baśnią, w takim wypadku odpowiada wam Vaesen, który jest systemem, ale to bardzo, ale to bardzo interesującym i dobrym. Oparty na tej samej mechanice, co inne systemy Year Zero, czyli rzucamy kośćmi sześciościennymi, nasi bohaterowie posiadają odpowiednie atrybuty, jak i również punkty umiejętności, sumujemy je i mając z reguły około pięciu kostek, jesteśmy w stanie wykonać test. Test powodzi się, jeżeli wyrzucamy szóstkę, czyli jest tutaj pewne utrudnienie, a w momencie, kiedy próbujemy forsować rzuty, w takim wypadku otrzymujemy rany, by móc osiągnąć nasz sukces. Wystarczy jedna z reguły kość, czyli jedna szóstka, żeby ten sukces osiągnąć, jednak pewne wyzwania wymagają od nas większej liczby sukcesów. Jednak jeżeli je osiągamy, w takim wypadku dzieją się pozytywne i dodatkowe rzeczy dla naszych bohaterów. Nie jest to tylko i wyłącznie osiągnięcie prostego sukcesu, ale także dzieje się coś jeszcze.
No dobrze, ale co więcej dzieje się takiego interesującego w owym vaesen? Wszystko dzieje się w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Nasi bohaterowie są badaczami, którzy odkrywają owe tajemnice, udają się w różne ostępy Szwecji, by tylko i wyłącznie poznawać tajemnice vaesen, czyli magicznych istot, które żyją na tamtejszych terenach. Mechanika wspiera istotny element, czyli element strachu. Podobnie jak w systemie obcy, nasi bohaterowie mogą być tak bardzo przerażeni, że nie będą w stanie wykonywać czynności albo będą działy się rzeczy niekontrolowane przez nich. E, ale sam system jest prostszy niż obcy, jednak bardziej rozbudowany niż chociażby tajemnice pętli. E, daje to bardzo płynną rozgrywkę, łatwą i szybką. Ale słuchajcie, przejdźmy do środka, zobaczmy, jak to wygląda, ponieważ mamy różne archetypy, mamy różne mm, postaci znajdujące się w tym podręczniku, ale jednocześnie ten podręcznik jest prześliczny. Osobiście nie wiem czemu, ale gdzieś ta stylizacja pierwsza na okładce kojarzyła mi się z Minolą, ale to, co jest w środku, jest naprawdę bajeczne. Więc sprawdzamy. No dobrze, to mamy już tutaj podręcznik i możemy się jemu przyjrzeć dokładniej. Widzicie wyraźnie ilustrację przedstawiającą jednego z vaesen, jedną ze zjaw i przejdźmy do środka. Podręcznik, jak wszystkie podręczniki Free League, jest wydany naprawdę bardzo ładnie. Jakość papieru klasycznie świetna, ale ze wszystkich podręczników powiem otwarcie, on zrobił na mnie największe wrażenie. Jakość ilustracji jest niesamowita. Widać, że klimat baśni, który był tutaj bardzo, ale to bardzo ważny dla twórców, jest zachowany i to zachowany w jednej, jednolitej stylizacji, który tylko i wyłącznie jest podtrzymywany na każdych kolejnych stronach. Są to naprawdę pełne bogactwa ilustracje, które przedstawiają ten świat w doskonały sposób, pozwalają nam wejść w niego jeszcze, jeszcze lepiej. Zasady natomiast są spisane bardzo prosto, bardzo pre-, również i mm, precyzyjnie, dzięki czemu jest to system tak samo dla zaawansowanych graczy, jak i również dla początkujących. Dobrze, kiedy tworzymy postaci, mamy kilka mm, interesujących elementów. Jednym z nich jest chociażby tajemniczy sekret naszej postaci, każdy go posiada i odkrycie go jest istotnym elementem dla budowania relacji wszystkich bohaterów. Archetypy posiadamy takie jak e, <clears throat> takie jak naukowiec, takie jak doktor, lekarz, łowca, okultysta, oficer, kapłan, detektyw, sługa, Włóczęga, pisarz bądź pisarka. I na tym kończymy. Każda z postaci, podobnie jak w innych mechanikach Year Zero, dzieli się jej tworzenie tej postaci na kilka elementów. Jest tutaj motywacja, która prowadzi naszego bohatera, trauma, tajemniczy sekret i relacje z innymi postaciami. Również mamy tutaj ogólną informację, jakie talenty możemy dostać, jakie posiadamy wpływy, jak i również jaki mamy główny atrybut naszej postaci, także i przedmioty. No dobrze, dalej są opisane umiejętności, przez które przelecimy. Jak widzicie, cały czas tych ilustracji jest naprawdę sporo i są naprawdę bardzo, ale to bardzo ładne. A istotnym też elementem jest to, jak dużą część tego podręcznika stanowi fluff, czyli element historii świata, jak i również ten, który będzie istotny dla rozgrywanych przygód, bo podobnie jak w innych systemach, właściwie chyba szczególnie jak w Tajemnicach Pętli, nasi bohaterowie są związani z tym światem, lokacje mają istotne znaczenie i jednocześnie odwiedzamy je. I one są tu opisane, opisane są tu relacje między postaciami, relacje z magicznymi istotami, jak i również z lokacjami, które znajdują się w tym świecie. Dzięki czemu jest to gotowa gra, która jednocześnie wspomaga nas podczas prowadzenia czy samej gry. Dla narratora właśnie, czyli prowadzącego, jest to bardzo, ale to bardzo wygodne ułatwienie, które pozwoli nam w szybki sposób przenieść bohaterów do tegoż świata. Mamy tutaj oczywiście bestiariusz, mamy opis wszystkich magicznych istot, jednocześnie z tym, jaki jest sekret, żeby pokonać ową istotę. Więc jest to bardzo, ale to bardzo inspirujące w tym zakresie, że dzięki temu już od razu wiemy, w jaki sposób stworzyć wyzwanie, ale może i również jednocześnie w jaki sposób mm, podpowiedzieć graczom, jak mogą konfrontować się z owymi istotami. Mamy oczywiście tutaj również i wstępną przygodę, ale także opisane, w jaki sposób tworzyć tajemnice i scenariusze, co jest zawsze, ale to zawsze właśnie pomocne w systemach Year Zero. No i oczywiście te śliczne ilustracje baśniowe, które pojawiają się, ale mimo tej baśniowości wciąż pozostają tajemnicze, niezbadane i przyciągają dzięki temu swoją, swoim fascynującym stylem. Dobrze, to jest tyle, jeżeli chodzi o podręcznik i jakość wydania. Ta edycja akurat jest edycją limitowaną, różni się tylko i wyłącznie okładką, a podstawowy podręcznik również wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie, więc zachęcam Was szczerze do sięgnięcia tego, do tego systemu, jeżeli chcecie spróbować czegoś innego niż tylko i wyłącznie Zew Cthulhu, ale czegoś baśniowego, mrocznego, gdzie też wcielicie się w badaczy, ale będzie to w innej tonacji. Gdybym miał wskazać system na przykład, który jest bardzo podobny do Labiryntu Fauna, czyli znanego filmu Toro, del Toro, to Vaesen byłoby odpowiedzią na to wszystko. Jeżeli lubicie baśnie, sięgnijcie, grajcie. Zachęcam was. Trzymajcie się. Cześć!